Dzień doberek, witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Dalej jestem na Blachowni. Montuję film i go zaraz prześlę. I potem pojadę. Mam 12 km, zdaje się, do następnej plaży. Już nie pamiętam. Pająk? Pająk chyba się jakoś tak nazywa. Następna rzecz, to chciałbym Was przeprosić za jakość tego ostatniego filmu. Po prostu jakoś ciemno się nagrało. Nie wiem dlaczego, w każdym razie trochę było źle ustawione i tam było 1080 na 30 klatek, czy coś takiego. I zadzwoniłem do fachowca Corsaira i poprzestawialiśmy trochę i jest teraz na 60 klatek. Może będzie jaśniej, a może trzeba będzie jeszcze coś poprawić, ale to już zrobię na Odyńcach. Tam też fachowcy są. Czas opuścić Blachownię, jadę na ten plażę Pająk, ale po drodze muszę zrobić jedną rzecz, kupić butlę z gazem, bo ja lubię mieć, skończyła się dzisiaj i dzisiaj mam dwie butle, ale lubię mieć zapas po prostu. Także widzimy się później. Jestem już na miejscu, ale tutaj plaży nie ma, kurde. To tak fajnie wyglądało jak sam piasek. Ale niestety zbiornik Pająk. Ale brudna woda. Ojej, jej, jej, jej. Panie wędkarz, są tu ryby? Tam wędkarz jest. Nie ma plaży. Nic. Idziemy kawę robić. Trzeba to jakoś przeczekać i znaleźć coś innego. Patrzcie, jak ładnie plaża wygląda. Niby tu piasek z tego, ale tu nic nie ma kompletnie. Trawa. No to czas na kawkę. Muszę opanować tą kamerę, bo cholera, ósemko się inaczej robiło. Człowiek na starość musi się non stop uczyć, uczyć. A i tak głupi umrze.
Wszystko na ten temat. Odpalamy maszynę. O. Co by tu jeszcze powiedzieć, żeby nie skłamać. I napiję się kawki i poszukam na mapie jakiegoś fajnego miejsca. Już blisko Sosnowca, żeby się nie gonić jutro. No to widzimy się, jak się coś zaparzy. Kawusia się zaparzyła. Lejemy. Ktoś mi ostatnio mówił, żeby do tego dodać kurkumy. Dodałem se raz, ale chyba za dużo, bo <laughs> kurkumę czułem. <laughs> Mleczka też trzeba dodać. A różne tam rzeczy, cynamon. Ale ten cynamon, co jest w sklepie, to jest, on leżał koło cynamonu. Może kiedyś. No. Ach, zapomniałem. Smacznego. A do kawusi mam takie coś. Serniczek. Prosto z Biedronki. <laughs>
Tu mamy chyba jakieś turystyczne
A dzisiaj na obiadek mam coś fajnego. To chyba szynka była.
włości.
Połowę z niej wezmę.
Łowienie rybek. Zaryzykuję mu na dwójkę potem.
Wiadomo, ziemniaczki, marchewka, cebulka.
Ale mi to pasuje, że on tak wolno jedzie. Ja tak mówię, że on jest dziwny, ale ja też jestem dziwny.
I oglądam Odyńca. Odyna znaczy się.
To nie tak, ja wielokrotnie to powtarzam.
Mięsko przyprawione.
Tam jest bardziej malowniczo po tej stronie serbskiej.
Zaraz wrzucę na patelnię, niech się podsmaży lekko. Obiorę to reszta i lecimy dalej.
To było kaszlnięcie.
Przestań tam
O, mam zielone, to jadę. Cokolwiek to oznacza.
bluźnić. Mięsko już lekko podpieczone. Zaraz doleję wody i wrzucę te warzywka. No. Sypiemy to, co najważniejsze. Jeszcze to muszę pokroić. No, doprawię i będzie jak znalazł. I będzie jedzonko. Ale pięknie pachnie. O, mięciutkie jeszcze. Jeszcze trochę. Marchewka się najdłużej dusi. Jeszcze z 10 minut. No i jedzonko gotowe. Pakujemy. Szyneczka.
No, a to pewno na jutro. Smacznego. Ach, jeszcze ogórki tylko dorzucę. Czas opuścić to miejsce. Jadę do miejscowości Kuźnica Warężycka. Tam jest plaża. Tylko ostatnio jak byłem, to było zastawiona droga. Ciekawe, czy teraz będzie, bo to było latem. Bo tam non stop autami wjeżdżali. Być może dalej te betony będą leżały. Także widzimy się na miejscu. Chyba że coś się zdarzy po drodze. Jeszcze mam 16 minut do celu. Oglądałem dzisiaj Goblina, a jego tytuł fajny był. Dostał kampera no. Nie kampera, ale jakieś fajne auto. Gratis. No kurde. Też tak bym chciał. Najlepiej kampera od razu. <laughs> Żartuję. Ten jest dobry, ale powoli widać, że już się trochę kończy, ale dopóki jeździ, będę jeździł. Nie psuje się za bardzo, tam takie pierdółki trzeba robić, jak to przy starym 23-letnim aucie. Na razie wszędzie nim dojeżdżam, także nie ma problemu. A jak kiedyś się zepsuje, no to konia kupię i będę na koniu jeździł, jak kowboj. No. Lasami będę jeździł, nie autostradami. Tylko będzie ciężko na nim zainstalować solary. <laughs> Widzicie, jaką prędkością 80 tu pokazuje, a tu pokazuje mi 75. Wszyscy mnie mijają. No. A ta miejscowość, co jadę, to jest koło Wojkowic Śląskich. Niedaleko Będzin, Sosnowiec. Paręnaście kilometrów. Zobaczymy, jak tam będzie zastopowane, jakieś betony będą leżeć, to w inne miejsce pojadę. Jest czas, chociaż już jestem zmachany trochę tym dzisiejszym dniem. Chociaż pogoda humor trzyma, gorzej jakby padało. Wtedy taka jesienna zaduma.
Właśnie samolot ląduje na Pyrzowice. Już niedaleko mam. 12 minut. Lecimy dalej, tak jak ten samolot. Piękne widoki przed zachodem słońca. Tam jest chyba Huta Katowice, jak się nie mylę. Nie widać tutaj, żeby była jesień, zima. Jeszcze nie dziś. Niestety nie było wjazdu, jak przed latem położyli betonowe jakieś słupy, tak dalej są. I niestety jadę od razu do Sosnowca. Jestem już na miejscu, ale jestem zmachany dzisiaj, jak nigdy. No to dobranoc, do jutra. Piękny poranek. Sosnowiec Środula. Jadę za chwilę zatankować, bo tutaj mają tanie paliwo przy markecie. Zrobię jakieś zakupy i idę na sklep. Żadnej chmurki. To jest to. Jestem na stacji benzynowej. 5,69 diesel. <laughs> 5,67, sorry. A zobaczymy, ile to przejechałem. 300, prawie 360 kilometrów. No to zobaczymy. 360 to 34, 35 litrów powinno wejść.
O, 31. Dobrze jest. Idę jakieś zakupki zrobić i folię na ten telefon. Taką, żeby wzmocnić ją. Może na GoPro też się da. Zobaczymy. Właśnie idę do sklepu Odynce. Po drodze wyrzucę śmieci. Spotkam się z nimi, pogadam. Oddam im to, co mam oddać. Wezmę to, co mam wziąć ewentualnie. I zbieram się do brata.
Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs>
Proszę nie nagrywać, proszę nie nagrywać. Tutaj nie wolno nagrywać. Ale on mówił, że przyjedziesz ten.
Mały ruch jest, dopiero co otwarli. W drugiej części tam coś się dzieje. A, kawkę mi robią. Z ekspresu, kurde. Popatrzę, może gdzieś kupię jakiś ekspresik. Taki 600-700 W. Żeby mi nie zażarło prądu na raz. Ale pogoda piękna. Właśnie wróciłem ze sklepu i w końcu sobie wziąłem sitko takie na plażę, bo już cały czas mi mówicie, czemu nie wezmę sobie sitka. No, trochę kubków, smyczki, naklejki. No. Także będzie lżej pewno. Już niedługo sprawdzę, jak ono działa. Opuszczam sklep. Jadę teraz do Oszołoma zrobić jakieś zakupy, a potem jadę do brata. Jednego i drugiego. A potem dalej. Idę na zakupki do Oszołoma. Także widzimy się w środku. Tak jakoś tu ciemno się zrobiło. <laughs> Nie wiem dlaczego. Zobaczę jedną rzecz i wchodzę do środka. Muszę kable do ładowarki kupić.
No i bardzo dobrze.
Jestem u brata na balkonie i kurzymy wstrętne cygarety. Ja? No. Odwiedzin do jednego brata, trzeba przejechać się do drugiego. Typowo górnicze osiedle.
Właśnie idę odwiedzić grób brata. Znicz zapalę i udam się na północ. Będę jechał. Długo będę jechał. Jadę na Pogorię 3. Mam 40 km. Jadę na okrężną drogą, nie jadę tą krótszą, bo tam są roboty, roboty i jeszcze raz roboty. Wiadukty robią. Także widzimy się na miejscu, no, na parkingu. Jestem na parkingu Pogoria 3. A tu się zjazd motocyklistów chyba, czy co? Idę zobaczyć, jak to wygląda, bo tu rok chyba nie byłem. Ładny piasek jest. Wędkorze są chyba jakieś zawody. Czy coś, a to chyba nie byli nasi. <laughs> No to jutro sito, dzisiaj tu już nie wchodzę. Sito jutro przejdzie chrzest bojowy. Zobaczymy, jak to będzie. Nigdy nie byłem na tym pomoście. A jak tam dziurki? Pokaleczone dziurki widać. Ale tu będzie spokój dzisiaj. Muszę stąd wyjechać, bo ja tam stoję, ale tam pojadę. Bo tam jest spokój, a tutaj zawsze jakieś imprezy się odbywają. Jadę w tamtą stronę, tam jest fajny parking. Tu dzisiaj impreza będzie. Jest poranek, 7:05 w sumie. To jakieś kurde zawody chyba będą. Chociaż nie wiadomo. Zaczynamy. Zacznę z tej strony. Nie wiem, czy długo pochodzę, ale muszę przetestować sito. Już dawno powinienem to zrobić, ale nie miałem go. Widzimy się, jak coś znajdę. Mam pierwsze coś. O, coś spadło, ale nie ma. Gdzieś tu coś na dwójkę biło, czy coś.
No, tutaj. Haha. Ładnie się nim sieje, ale gdzie jest ta? To, co szukam. No 19, dwójka. No co jest? Jest. <laughs> Jest. Haha. Dobrze jest. Jeśli to jest ekstra. Albo 50 groszy, albo złotówka. Albo kapsel. Coś grucha. Jest złotówka. No. <laughs> Muszę się przyzwyczaić do tego sita, bo dziwnie. Lecimy dalej. Piątka albo 1 grosz. Albo kapsel. O, jest chyba piątka. Jest. <laughs> Kurde, nie mam trzeciej ręki. Muszę coś porobić, pokombinować. Jestem już po drugiej stronie. 10 groszy jest. O, dobrze jest. 3 monetki już mam chyba. No słoneczko, wychodź. Rękawiczki ciepłe są. Darczyńcy, dzięki. Widzicie to? Co to jest? 20 groszy. No. <laughs> Lecimy. O, patrzcie, 5 groszy już wyleciało. A jest coś tam jeszcze? Bo to nie na 5 groszy biło. Chyba nie ma nic.
Nie. 25. Dobrze jest. 5. 5. Lecimy dalej. Jest waziko. Tu było. <laughs> Ale tu chyba coś jeszcze jest. Poszukam. Koniec. Nie spodziewałem się, że w ogóle coś tu znajdzie, bo to jest najbardziej oblegane nie tyle przez plażowiczów, co i przez poszukiwaczy. Ale coś się znalazło. Teraz już mało kto chodzi. Ale wczoraj widziałem dużo ludzi, tutaj mówię, może coś będzie. Także lecimy dalej. Idę posprzątać plac zabaw przy okazji. <laughs> Jak coś znajdę, to się włączę. Koniec. Czas się zbierać. A tutaj dzisiaj będzie impreza dla aktywnych. Nauczyciel na medal. Idę do mojego rydwana. Jadę stąd za chwilę. Opuszczam plażę Poraj. Pogorię 3. Jadę na plażę Poraj. Odwrotnie mi się powiedziało. Mam 45 kilometrów.
Za 50 metrów na rondzie pierwszy zjazd.
Dobrze, dziękuję. Widzimy się gdzieś na trasie. Jestem na Poraju. Tam za tym murem jest zalew jakiś chyba, czy coś takiego. Zaraz zobaczymy. O tutaj. Można tutaj poszukać nawet. Ale mi się wydaje, że trzeba tutaj przyjechać tu, w te miejsce. O, tam za daleko. No. Idę i przyjadę tutaj. Jestem już na plaży. Zaczynamy. Jak coś znajdę, to zapewne się włączę. Dużo nie ma chodzenia, chyba że tam dalej coś jest jeszcze. Jest tu coś w końcu? O, 2 złote. Szkoda, że nie mam trzeciej ręki. To sitko jest ekstra.
No. Lecimy dalej. Jest 20. 20 groszy. Ach, trzeba będzie na głowę dać kamerę. 20. Ale już kończę. Tu już taki śmietnik jest, że i coraz więcej tych jest wędkarzy. Jakaś spinka do włosów, czy co to? Ale już poleżało swoje. Lecimy. Koniec poszukiwania. Cienizna. Dwie monetki, 2,20 i jakaś biżuteria. Opuszczam Poraj, jadę na parking leśny 20 km stąd. 22.
Skręć ostro w prawo.
Oczywiście, że skręcę, nie inaczej. Żarki, żarki. Coś mi ta miejscowość przypomina, tylko nie wiem co. Może nie, chyba tu nie byłem. Wysoko lelo. Coś mi to kurde mówi, a może widz jakiś był stąd. A, tam mam w papierach to se poszukam. Może mam coś. O! A nie, kawę mam. Nie będę do żabki wskakiwał. Przypomniałem sobie, ja już tu kiedyś byłem. Zimą tam jest takie skały. Ja je chciałem zwiedzić, ale było tyle śniegu tutaj, że nie szło wjechać. I zrezygnowałem. Takie buty. Oba lewe. Piękne miejsce. Sami grzybiarze, ale zero internetu. Więc teraz czas na podsumowanie tego odcinka. Szukania prawie nie było. Znalazłem 12 zł i 70 groszy. Ale to tak w sumie nie było aż takie ważne, żeby znaleźć coś czy coś. Po prostu trzeba, nie umie przejechać obojętnie koło plaży. Zawsze coś się tam znajdzie. No na niektórych się w ogóle nie znajduje nic. A nieraz jesteś, myślisz, że nic nie będzie, a jednak coś jest. No, odwiedziłem sklep syna.
Drugiego brata jednego, drugiego brata w innym miejscu. Znicze zapaliłem, bo prędko nie będę. Zawsze jak jestem tam, gdzie są zmarli z mojej rodziny, to zapalam znicze. Co jeszcze? No tak jak już mówiłem, kieruję się na północ. Po drodze tam jeszcze za Warszawą odwiedzę pewną osobę, a potem się będę kierował, pojadę na kilka dni na Mierzeję Wiślaną, na ten parking duży, bo tam cały czas mi mówią, piszą, że bursztyn, bursztyn, bursztyn. No to jak bursztyn, no to trzeba go iść połowić. Co więcej? No i tam zabawię kilka dni, tak jak już mówiłem, a potem pojadę chyba na Jastarnię, tam wiadomo. No i może na Hel uda mi się popłynąć kutrem rybackim na cały dzień. Ale to jeszcze nie jest pewne, bo miałem to obiecane i już teraz przypomniałem i może coś z tego będzie. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny. Kciuki do góry i lecimy dalej. Mam nadzieję, że ta kamera lepiej filmuje.